OnePlus piętnaście dostępny za mniej więcej dwa tygodnie w europejskiej dystrybucji. Wpłać zaliczkę sto euro, opłać pozostałą należność do trzynastego. No ale to po co to tak? Żeby, żeby co z tego masz? I możesz do, dostać prezent o wartości trzysta czterdzieści dziewięć euro. To nie jest prawda, że to kosztuje trzysta czterdzieści dziewięć euro. Chociaż teraz zmienili, bo był zegarek, a teraz jest tablet. Ostatnio patrzyłem, był zegarek. O, jest zegarek. Ten zegarek można kupić za ile? Za siedemset pięćdziesiąt złotych, więc te trzysta euro to trochę, trochę przyginka, no. A OnePlus Lite jest w tej samej cenie, co ten zegarek, więc tutaj jest bez różnicy. Dodatkowo dostajesz kupon pięćdziesiąt euro. No, ten kupon wykorzystałbym na zakup ładowarki, która podrożała. Jeszcze przed chwilą kosztowała czterdzieści pięć euro. Dzisiaj kosztuje już, no to możemy mieć ją za free, sześćdziesiąt dziewięć? Nie no, czterdzieści dwa. No to potaniała. Dobra, czterdzieści dwa euro. Także, no ładowarka można powiedzieć, że w zestawie, tylko nie w jednym pudełku. Okej. Pokrowiec, no chyba też trzeba będzie dokupić, więc pokrowiec też tam coś kosztuje. trzydzieści pięć euro pokrowiec? God damn! Bardzo dużo. No dobrze, ale jeśli byś nie chciał tego, tylko chciałbyś taniej, no to ja mam dla ciebie taką możliwość zakupu tego urządzenia taniej za dwa tysiące pięćset dwadzieścia pięć, to sporo taniej, bo u nich będzie kosztować około tysiąca euro. Za nie wiem, pięćset albo dwieście.
Mówisz, że masz możliwość zakupu urządzenia za dwa tysiące pięćset dwadzieścia pięć złotych, co jest sporo taniej niż ich cena około tysiąca euro. Would you like me to check the current approximate value of one thousand euro in Polish zloty P L N for comparison?
Jest. To sztuczna inteligencja mnie przeatakowała, patrz. No i przestał gadać. Dobra, nie wtrącaj się w rozmowę, no. <clears throat> No i dobra. Jakie tu mamy techniczne możliwości? On jest do zakupienia już teraz. Do dziesięć, jedenaście, dwanaście dni jest u ciebie bez żadnych dodatkowych kosztów. Mamy wersje językowe, Android Auto jest dostępny, najnowszy procesor Elite generacji piątej. No to jest grubo, ja mam takie smartfony i to jest naprawdę mocna rzecz. Szybciej renderują um, filmiki niż na najnowszym iPhone'ie siedemnaście Pro. To robi wrażenie. Właśnie. Nie wiem, czy jest to kwestia optymalizacji? Być może. sto sześćdziesiąt pięć herców, pięćdziesiąt megapikseli, siedem tysięcy trzysta miliamperogodzin, sto dwadzieścia watów ładowania. Możesz zmienić na polski złotych. dwa i pół tysiąca. Proszę bardzo. Zobaczmy. Ładowarkę możesz kupić, ale trzy stówy ładowarka, bezprzewodowa. A ładowarka przewodowa i pokrowiec jest w zestawie. Także tego już nie musisz kupować. To już jest w pudełku. Winner Hearts of... OK. Dowiemy się tu coś więcej. Będziemy musieli wejść w... Ale ładna strona, nie? Nowy, nowy design jest. W takie głębsze informacje, bo nie znalazłem nigdzie głównej na stronie producenta wyjaśni. Dopiero za dwa tygodnie będzie pre-, premiera. pięćdziesiąt megapikseli, jeden osiem światło z optyczną stabilizacją, to bardzo dużo. pięćdziesiąt megapikseli, szeroki obiektyw dwa zero z elektroniczną stabilizacją, bo to jest szeroki.
I teleobiektyw z optyczną stabilizacją dwa osiem, trzy i pół raza optyczny zoom do stu dwudziestu razy cyfrowy, sześć przecinek siedemdziesiąt osiem incha, to nie za małe urządzenie, sto sześćdziesiąt pięć herców, Wi-Fi siedem, czyli najnowsze, wielka bateria, sto dwadzieścia watów ładowanie, pięćdziesiąt bezprzewodowej. Czy jest kompatybilny z naszym polskim sieciami? N dwadzieścia, B dwadzieścia jest dostępny, więc będzie działać tak jak, em, smartfon, który kupisz sobie w sklepie za rogiem. No, Nie wiem, w MediaMarku, czy tam w Media Expercie, czy gdzie. Tak samo Android Auto, no Metal Glass, dwieście gram. Android szesnaście, czyli najnowszy. Nie musisz kupować czarnego, możesz zmienić na purpurowy albo tytanowy. Albo sobie kupić droższą wersję. Różnica jest w ramie. To ja bym do-, dodał tę stówkę, żeby mieć więcej ramu. No i kolejne dwie stówki, jeśli byś chciał do pięćsetki. To chyba optymalna, ale to tak dodajesz znowu dwie stówki i jest terabajt. To takie troszkę jak Apple, nie? Że dodajesz troszeczkę, o w Apple to, to dodajesz trochę więcej niż troszeczkę. Tutaj, no dobra, różnica między najtańszym a najdroższym jest siedem stówek. To też po środku byłoby optymalne. Terabajt pamięci to jest fajne. Różnica między dwanaście ramu a szesnaście to nie ma zbytniej. Nie odczujesz tego. Ale pamięć wewnętrzna tak. Czyli albo ten, jak chcesz pójść po super taniości, albo któryś z tych. No i oczywiście kolor możesz sobie zmienić. To nie musi być ten. Trzy, trzy do wyboru. Pustynny jest, y, całkiem fajny. No i tutaj dla ciebie, kochani, historia prawdziwa jest już dostępny. Recenzja wkrótce, porównamy go z innymi urządzeniami z Trading Shenzhen, takimi jak Vivo. O, tutaj, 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 to jest kamera. O, Vivo też na, na tej stronie kupiony. Vivo. Co tu jest jeszcze? Xiaomi. Ten z tym ekranikiem z tyłu. siedemnaście. To robi wrażenie. I tak dalej. To mam jeszcze iPhony, bajery. <clears throat> Dobra. Link w opisie. Pozdrawiam i polecam.